Podobnie jak Serena Williams, Federer pokazał wielką klasę właśnie w najważniejszych meczach. W tych meczach półfinałowych, ćwierćfinałowych, półfinałowych i, i w finale. Miał bardzo trudne mecze wcześniej, męczył się w kilku pojedynkach. Ten Francuz Julien Benneteau był bardzo bliski pokonania, prawie ocierał się o piłki meczowe. Podobnie jak Serena Williams miała trudne mecze, też dwa mecze ze Szwedową i jeszcze, jeszcze z kimś, także, ale w końcówce oboje najbardziej utytułowani tutaj tenisiści pokazali naprawdę wielką klasę, doświadczenie, rutynę i od, od, odporność i psychiczną, i również fizyczną, bo okazało się, że starszy, trzydziestoletni już Federer był dzisiaj bardziej wytrzymały, miał więcej sił, a, a, a Szkot zaczął wspaniale, mógł nawet prowadzić dwa zero w setach, ale nawet gdyby prowadził dwa zero w setach, uważam, że Federer by wygrał w pięciu setach, bo im dłużej trwało to spotkanie, tym Federer był świeższy i bardziej kreatywny, miał dużo fantazji, polotu, grał precyzyjnie, a Szkot słabł, słabł na oczach, mimo że był świetnie przygotowany do tego najważniejszego dla niego w ciągu roku turnieju przez Ivana Lendla, to okazało się, że jednak trudy tych dwóch tygodni, cała ta presja, wszystko to, co na korcie się działo i poza kortem, i przygotowanie do tego Wimbledonu, się okazało, że to przerosło Andy'ego już po raz, to jest czwarty jego przegrany wielkoszlemowy tytuł. Może się pocieszyć tym, że pierwszy raz w finale Wielkiego Szlema udało mu się wygrać ten jeden set, który zdobył tego jednego seta z, z Rogerem.